Siemaneczko, Ares z tej strony. Zapraszam na kolejną ciężarówkę. Stara, jak zawsze. Ale widzę, że już ciężaróweczka mi robi pod górkę. Jest to druga nagrywka. W pierwszej się nie udało. Przy zakupie wywaliło mnie już do do, do, do menu. Znaczy nie, menu całkiem się zawiesiło, nie? No, trudno się mówi. No cóż, wygląda tak komunistycznie, bym powiedział. E, powiem tak, e, jest dużo znaczników, jest dużo, idzie tutaj pozmieniać. E, ja bym po prostu tutaj za dużo nie kombinował, żebym znowu nie miał tego samego, jak mam być szczery. E, myślę, że zrobimy ją tak, żeby za bardzo tutaj nie przegiąć pałki, że tak powiem, bo mi się zbugowała po prostu. Człowiek się tu naprawdę jakoś próbuje to ogarnąć, a, a nie działa, nie? Jest to wkurzające, naprawdę jest to wkurzające i człowiek naprawdę nie wie, co z tym zrobić, bo no jest ciężko, nie? Tutaj widzę, są jakieś te, ale nic się tu zba bardzo nie dzieje. No dobra, dobra, tu mamy jakieś lusterko, tu mamy podwójne lusterko, lusterek nigdy nie jest za mało. Dobra, powiem wam tak, ja bym to za bardzo nie kombinował. Jak chcecie, możecie sami się pobawić tu, bo ja bym za bardzo nie chciał, bo nie chcę, żeby mi się znowu wykrzaczyła. A wykrzacza mi się wtedy, jak robię na potwierdzam, zakup i teraz działa, a wtedy mi nie działała. Dobra, masz. No i teraz działa, a wtedy mi nie działała. Chyba działa.
Ja nie wiem, ja mam tą ciężarówkę, czy ja jej nie mam? Mam ją, ale jest bez dema. Aha, no dobra. <laughs> Okej. Może być i tak. No dobra. Ciekawie. No, ciężarówka bez, e, że tak powiem, zapowiedzi. No dobra. Okej. E, ta gra mnie jeszcze naprawdę nieraz zadziwi, widzę. E, nie gadaj mi, że biegi chodzą. A, pięć. Aha. A tu jest. Ale ta skrzynia jest porąbana. Dwa, trzy. Aha, tak to jest zrobione. A kumam. Dobra, to już wiem, o co chodzi. Dobra. To co? Pierw paliwo, powietrze nabite. Chodzi, oby wydechu nie miał. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, kontrola światełek. O Boże. A! Nieźle, migacze. No nie jest to złe, no zobaczmy. Sprawdźmy to w jeździe i tyle. Dobra, zgasimy go. Eee, powiem tak, zaskoczyło mnie trochę, bo nie było tego dymka, jak się zawsze kupuje i no jest tak. No dobra, zobaczymy, jak to będzie śmigać. I tyle, nie? Więc w tym odcinku by było to na tyle. Trzymajcie się, cześć.